Coś mi tu... Tutaj nie pamiętam. Coś, coś, coś było tutaj z tymi drzwiami. Tylko teraz na razie nie wiem, czy to było w tym momencie i czy jest mi to teraz potrzebne. Teraz ta większa, jakby to powiedzieć, swoboda jest. I ja się łatwo gubię wtedy. Co ona chce? Nieskończoność nad miastem? Eee, nie mam pojęcia, o co może jej chodzić. No, on potrzebuje oleju. O, dzięki. Gdzie jest olej, to akurat wiem. No ja, będziemy musieli wodę spuścić chyba, czy, co, czy coś takiego. Eee, tu będziemy potrzebować monety. No. Czego nie chcesz tam wejść? Eee, tak on fajnie schodzi w ogóle po schodach. Co tu jest ciekawego? No, pewnie jak wstawić ten zegar. Hmm, może ja sobie to gdzieś zapiszę, albo coś tak na szybko. Jeszcze nie mam pojęcia, po co mi to, ale nie chce mi się potem tutaj wracać. Tu jest też jakaś kartka. O, to ta cała jakaś nieskończoność jej. Tam jak pójdę, to w sumie nic, nic nie ma. Dziura, może tam wsadzić rękę, no. Pójdę jeszcze na górę zobaczyć, co jest ciekawego. Ja. <laughs> Tak krzyczy na nas, że nas porazi.
Aha, ja w ogóle nie zauważył, że władowaliśmy mu się na... na drabinę. Mm. Kot nam uciekł. On do niego nie dosięga, więc póki co... Póki co możemy co najwyżej wyjąć temu... Au. O, teraz możemy przeciąć kabelek. Nie zdążyła. <laughs> A może da się to jakoś inaczej załatwić? O Jezu. To jest na, na, tego typu układanek najbardziej nie znoszę. Zważywając na to, że nie mam pojęcia, gdzie co powinno być. Eee. Może to tu... No tak, pięknie po prostu. Hmm. Coś nam chyba wypadło. Hmm. Chyba trochę ptak nam ukradł jeden fragment układanki. Teraz przynajmniej łatwiej powinno mi pójść tego ułożenie. Eee... Tylko że nie mam pojęcia, jak to powinno w ogóle wyglądać. Eee... Że to tutaj, eee, to tutaj, a to tu.
Dobra, póki co i tak tego nie ułożę. Jestem ciekawa, czy jestem w stanie zdążyć przed... Yy, przed tym, aż on znowu wczepi to. O. Właściwie nie mam pojęcia znowu do czego nam to dokładnie potrzebne, ale może w ten sposób będę w stanie złapać kota. Ha, ha, ha. E. Chyba nie miało <laughs> tak do końca wyglądać. E. Ko- kot mi uciekł i tyle z tego. W sumie. <laughs> Ale się znowu gdzieś zacięłam w tym momencie strasznie. Już byłam pewna, że mogę go złapać. Dobra, wiem, że próbowanie jeszcze raz jest całkowicie bezsensowne. Jasne. Wiecie co? Póki co pójdę zrobić to, co wiem, co mogę zrobić. Czyli przyniesienie dziadkowi oleju. Naprawdę zapowiada się dużo dłuższe kombinowanie. A mi się czas na odcinek kończy. Dlatego zrobię to, co właśnie myślę, że mogę zrobić. Czyli nachapać trochę oleju. Chwilę to potrwa. Okej, mamy olej. Czyli idę do dziadka.
Jeszcze w razie co mam podpowiedzi, prawda? Ale... No, potem wam pokażę dokładnie, jak, jak to wygląda. Dobra, mamy dla niego olej. O, teraz mogę wejść w dół. Że co, że chcesz jeszcze jakiś... O, chcę jeszcze słonecznikowy olej. Którego też nie mam pojęcia skąd wziąć. Dobra, tędy będę mogła spuścić wodę. Co jest w szufladzie? Ha. Wow, instrukcja. Eee. W ogóle już na jakieś schematy urządzeń. O, różnych urządzeń, a na końcu kluczyk. Dobrze, że to przejrzałam do końca. Eee, co tu mamy? Wygląda jak... Mm, kontakt. A, czyli najpierw będziemy musieli mu przynieść jego gramofon, który oczywiście kto ukradł. Właściwie widziałam go. Oni tam grali w karty. Więc będę musiała im jakoś zabrać. Dobra, dobra, dobra. Rozumiem. O ja potrzebuję trzy klucze. A ja mam ewidentnie tylko dwa. Trzeci będę musiała jeszcze znaleźć. Może tu jest coś ciekawego. A, czyli ta rura sięga do A, może haczykiem. Okej, dobra. Mam trzeci klucz. Jakimś cudem muszę ich wykurzyć stamtąd. Pewnie, pewnie muchami się nie da. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że te muchy byłyby dla nich idealne. No ale dobra. Coś tam się ruszyłam. A że czas, mówię, już goni, to się z wami tutaj jeszcze przyczepię trzeci klucz i się z wami wtedy pożegnam. I chyba nie będziecie mieć za złe, że troszeczkę sobie poza wizją też ogarnę, żeby następnym razem nie chodzić i nie błądzić. Dlatego moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!